Postawka dwójeczka, no ale dobra. Za pierwszym razem się udało. Ja, pal go. No max potencjał, nic się tu nie dzieje na razie. O kurwa, teraz, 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 jeszcze mnożnik niech dorzuci. Dobrze, jeszcze tego arbuza. Razy sześć, mnożnik, mnożnik, jest jeden. Dobrze, jeszcze mnożniczki. To już pierdolnie coś. Dawaj, dawaj, jeszcze mnożnik dorzuć. Dobrze, razy pięć, to już jebnie. Kurwa, wiedziałem, że to jebnie. O to chodzi. Max potencjał. Dawaj po max wina od razu. Jak max potencjał, to max win musi być. No fajnie by było w końcu trafić jakiegoś max wina na tych slotach. Już chyba tutaj nic się nie wydarzy, co? No jeszcze jest sporo spinów. Dobra. Kurwa, tu już mnożnik był dobry, razy dziesięć. I zobaczcie, nie potrzeba, nie potrzeba dużej stawki na, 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 na tym slocie. Siema, siema, kapitan. O ja pierdolę, trzy mnożniki. Ale też dead spinów ile? Tu już nic nie da. Już mu, tak myślałem, że to już nic nie zapłaci więcej. Ale siedemset iks prawie siedzi. Kurwa. Tyle dead spinów? To niezłe jajca. No ale dobra, i tak wygrana zajebista. <laughs> Widzę.